Bardzo serdecznie dziękuję za przedstawienie, przede wszystkim za zaproszenie po raz kolejny. Cieszę się, że mogę uczestniczyć w tak wyniosłym wydarzeniu, które już przeszło, przeszło od pięćdziesięciu lat. E, odbywa się tutaj na K U L-u i zapisać się w tej historii jako przynajmniej taka mała cegiełka. I z racji tego, że to jest konferencja o e, reformacji, pięćsetnej rocznicy reformacji, to również referat będzie dotykał właśnie, tak jak pani wspomniała, on jest trochę kontrowersyjny, ja lubię kontrowersyjne tematy i takie poruszać. Z tego względu dzisiaj powiem na temat właśnie odstępstwa od prawdy i jedności, czyli schizmy i herezji, jako próby zwrócenia uwagi właśnie, ale na zaniedbania ze strony Kościoła. I zaczynając, warto powiedzieć na początku, że świętość Kościoła, której gwarantem jest Chrystusowa i apostolska geneza, zakłada analogicznie posiadanie pełni prawdy i fundamentalną nieomylność dzięki trwałej asystencji i obecności w nim Ducha Świętego, Ducha Prawdy. Połowicznie ludzki wymiar Kościoła, zakładający współpracę z boską jego zasadą, suponował jego rozwój przestrzenno-czasowy, a co za tym idzie, swego rodzaju etapowość w kategoriach poznawczych w kontekście Chrystusowej nauki i Bożego zamierzenia względem Kościoła. Krytyk literacki Piotr Kuncewicz powiedział słusznie, że władza polityczna zawsze będzie miała konkurentów i przeciwników, a każda ideologia i religia swoich schizmatyków i heretyków, czy po prostu obojętnych. Z tego względu również Kościół, zasadzający się na boskim fundamencie z racji ludzkiego i zarazem niedoskonałego pierwiastka, skazany został na ewentualność odstępstwa i schizmy powodowanych dwoma fundamentalnymi czynnikami. No i pierwszym z nich, pierwszy z nich związany był z kościelną doktryną, która z początku nie była ani skodyfikowana, ani często wyrażona konkretnym ludzkim słowem, ze względu po prostu na brak aparatu pojęciowego. Potrzeba wyrażenia świadomości wiary opartej z początku na intuicyjnym kulcie bóstwa Chrystusa zrodziła się z racji kontestacji doktrynalnej Żydów, którzy w Chrystusie nie chcieli i nie mogli widzieć Mesjasza i Syna Bożego. To mamy ciekawie wyrażone na przykład w dialogu z Żydem Tryfonem Justyna Męczennika, w którym to Tryfon stawia Justynowi żądanie: udowodnij nam, iż duch proroczy uznaje istnienie innego Boga oprócz Boga Stwórcy, ale również w kontekście herezji, które pochodziły, nie pochodziły już ani od Żydów, ani od pogan, ale jak słusznie mówi w swoim pierwszym kanonicznym liście święty Jan, od tych, którzy wyszli z nas i na własną rękę poszukiwali tożsamości istotowej wcielonego Boga.
Kontestacja doktrynalna przychodziła oponentom zdecydowanie łatwiej niż jej formułowanie przez Kościół. Z tego względu, jak mówi ojciec Jacek Sali, nie ma zasadniczo myśli niewcielonych w język. Z tego względu odrzucenie języka tylko wówczas dokonuje się bez szkody dla samej prawdy, jeśli zarazem potrafimy ją wcielić w jakiś inny język. Inaczej mówiąc, odrzucenie języka niezgodnego z myślą chrześcijańską domagało się go wcielenia w jakiś inny język, który zwyczajnie po ludzku wyrażał wiarę Kościoła. No i drugim i właściwie zasadniczym w kontekście omawianego przeze mnie tematu impulsem przyczyniającym się do, wzrostu, do rozwoju odstępstwa był kontekst duszpastersko-pastoralny. Rozszerzanie się Kościoła w świecie nie było z początku związane z tolerancyjnym uznaniem go przez tenże świat. Dopiero czasy konstantyńskie wraz z edyktem mediolańskim przyniosły Kościołowi pozorną wolność. Pozorną, bo ile Kościół mógł od tamtej pory swobodnie kultywować swą wiarę, o tyle jego świętość, powszechność i apostolskość zaczęły się regularnie przewartościowywać, co w rezultacie doprowadziło do utraty jego jedności. Jak zauważa w jednym ze swoich artykułów nieżyjący już ksiądz profesor Jan Kracik z Krakowa, wprowadzanie hurtem do kościoła całych ludów na rozkaz władcy miało o wiele poważniejsze następstwa dla świadomości ludu Bożego niż wystąpienie kilku herezjarchów. Rozwój Kościoła oszacowany na statystykę, a nie na istotne pogłębianie świadomości chrześcijańskiej nowych wiernych, stał się przyczynkiem do konsekwencji, które Kościół ponosi właściwie do dzisiaj. Z tym pozornym sukcesem chrześcijaństwa tamtej epoki zaprowadzonego wątpliwymi metodami zatraciło się widzenie Kościoła w kategoriach mistycznego ciała Chrystusa, w którym to każdy z członków, zgodnie z rozeznanym darem i talentem, przyczynia się do wzrostu mistycznego organizmu. Jest on związany z działaniem w nim Ducha Świętego, który przemawia nie na sposób jakichś mistycznych bożych wyroczni, ale właśnie przez wzgląd na jakość funkcjonowania Kościoła czy głos wiernych. Budowany przez wieki triumfalizm hierarchii katolickiej doprowadził do reakcji trzeźwych jeszcze wówczas głosów rozsądku w osobach na przykład Marcina Lutra, który sprzeciwił się powszechnej wówczas praktyce sprzedaży odpustów, niemoralnemu życiu duchownych oraz systemowi, który to ułatwiał, matki Feliksy Kozłowskiej i jej założeń wewnętrznej reformy duchowieństwa wyrażonej w objawieniu dzieła Wielkiego Miłosierdzia, czy też sporu o majątki kościelne i udział świeckich we współdecydowaniu nimi wśród Polonii amerykańskiej, wobec czego wyłoniły się starokatolickie kościoły narodowe.
W wymienionych przypadkach, oprócz y, konsekwencji słusznej winy postępowców, którzy w swych sądach i działaniach brnęli nazbyt daleko i w rezultacie później i tak popadli w odstępstwa i herezje doktrynalne, wina leży również po stronie Kościoła i błędów hierarchii, która nie zachowała właściwej pedagogii wobec słusznego głosu swoich wiernych i z właściwym sobie triumfalizmem odrzuciła zagrażające jej postulaty. Protestancki historyk Martin Marty powiedział kiedyś słusznie, że nie byłoby nigdy protestantyzmu, gdyby Kościół zechciał przyjąć gdziekolwiek głos protestu. Z tego względu obchody pięćsetnej rocznicy reformacji nie, nie są rzecz jasna dla Kościoła powodem do świętowania, ile właśnie zwróceniem sobie uwagi na to, dlaczego Kościół pozwolił na tak bolesne rozdarcie jedności, które trwa nieprzerwanie już pięćset lat i które w wyniku różnorodnych opcji interpretacyjnych rozczłonkowało sam protestantyzm na niezliczoną ilość pomniejszych wspólnot. Refleksja nad zaniechanymi działaniami właściwą pedagogią przyszła nazbyt późno, ponieważ dopiero w okresie Soboru Watykańskiego drugiego, który otworzył Kościół po pierwsze na dialog ekumeniczny z innymi wyznaniami chrześcijańskimi, co zresztą z sukcesem udało się zrealizować, i po drugie na konieczność otwarcia się na głos Ducha Świętego i nawrót do ewangelicznej wizji Kościoła, który no, upatrywano między innymi w rodzącym się wówczas ruchu charyzmatycznym. No bo to właśnie nigdzie indziej jak tutaj na K U L, czterdzieści dwa lata temu. Na jednym z tygodni eklezjologicznych w siedemdziesiątym piątym roku ksiądz Franciszek Blachnicki poprzez dowartościowanie pneumatologii w Kościele postulował konieczność przełamania triumfalizmu, eklezjologicznego deizmu i historycyzmu, odejścia od formalizmu i praktycyzmu, zatarcia przepaści między hierarchią a ludem, dowartościowania roli wspólnot lokalnych oraz charyzmatów, które wewnątrz nich działały. No i tychże postulatów do dzisiaj nie zrealizował ani ruch charyzmatyczny, który istniejąc po, dziś, po dzień dzisiejszy, jak się zdaje, nadal trwa za drzwiami wieczernika, ani Kościół sam w sobie. Dotyczy to między innymi kwestii teologii, której bardzo często uabstrakcyjnienie służy poznaniu dla samego poznania, zaś samo urzeczywistnienie nawet słusznych badań jest w środowisku eklezjalnym właściwie czymś zgoła niewykonalnym. Przekłada się to również na jakość katechezy i homilii, które są kiepskie, przez co świadomość wiary laików jest właściwie znikoma. Uwagę zwracają już na to nawet sekty parachrześcijańskie. No dla przykładu moi ulubieńcy, Świadkowie Jehowy, w swoim czołowym periodyku Strażnica zwiastująca Królestwo Jehowy zamieścili pokazowy dialog Świadka Jehowy z bliżej nieokreślonym chrześcijaninem, który dotyczył osoby Ducha Świętego.
No i świadek Jehowy pyta w nim chrześcijanina, czy uważa on, że Duch Święty to osoba równa Bogu Ojcu, na co nie otrzymuje odpowiedzi, że jest to podstawowym elementem wiary chrześcijanina, zakorzenionym gdzieś głęboko w jego sercu, ale że zawsze tak mnie uczono. Ojciec Orlando Bueno z sekretariatu sekcji ekumenicznej CELAM w zbiorowej publikacji poświęconej sektom i nowym ruchom religijnym, odnosząc się do wspólnoty Świadków Jehowy i potencjalnych zagrożeń z nią, z nią związanych, postulował zapewnienie wszystkim wierzącym odpowiedniego kształcenia religijnego, które zmierzałoby do wyeliminowania, czy do przebudzenia świadomości katolików i wyeliminowania ignorancji, która służy czy yy, sprzyja krzewieniu błędnych poglądów. Podsumowując zaś swój syntetyczny wykład, twierdził otwarcie, że trzeba zdać sobie sprawę, że Świadkowie Jehowy są wyzwaniem rzuconym nas, nam przez samego Boga. Czy, nie, czy czasem nie jest to sąd Boga nad samym Kościołem? Czy nie jest to wyzwa, wyzwanie do wyrwania nas z apatii duchowej? Czy nie powinniśmy przestać tylko mówić o mocy Ewangelii, a uwierzyć w nią i dawać jej świadectwo zarówno naszym własnym życiem, jak i wspólnotowym? W tym względzie przywołany wcześniej obraz Kościoła jako mistycznego ciała Chrystusa powinien stać się nadrzędną formą jego funkcjonowania. W zdrowym organizmie ludzkim żaden członek nie działa autonomicznie wobec innych. Podobnie w mistycznym organizmie nie może być mowy o znaczącym przewartościowaniu jednych organów względem drugich. Skutkuje to postrzeganiem Kościoła jedynie w kategoriach instytucji, gdyż przewartościowana pozostaje rola hierarchii kosztem charyzmatu ludzi świeckich, czy też teologii i słusznych badań. Biorąc pod uwagę zauważalną od dawna kontestację między charyzmatem i urzędem, charyzmatem i teologią oraz oddziaływaniem teologii na urząd, trzeba wziąć pod uwagę, że te, chociażby te trzy rzeczywistości są udziałem w Kościele Ducha Świętego. Duch mianowicie ustanawia hierarchię, którą w ciele można przyrównać do kości trzymających go w pionie. Poza tym jest dawcą charyzmatów kojarzonych często z uczuciami, czyli postawą serca. Oraz Duch Święty jest również tym, który naucza pełni prawdy związanej z analizą intelektualną i rozumem. Kompleksowo zaś Duch Święty jest zasadą żywotnego oddechu Kościoła, który podobnie jak w opisie Księgi Ezechiela wzbudził do życia martwe kości, które obrosły ścięgnami i skórą, również i w tym przypadku wzbudza do życia mistyczne ciało i wraz z nim nawołuje: przyjdź, amen, przyjdź, Panie Jezu.
Logika postępu powinna stać się już dzisiaj formą pedagogii Kościoła, który zawsze przez wzgląd na swój połowicznie ludzki wymiar może ulegać pokusom tego świata, odchodząc od pojęcia Kościoła jako communio ku wygodnym formom duchowej wegetacji. Trzeba pamiętać, że słuszna krytyka jest nie tylko i wyłącznie próbą walki z jakimś stanem rzeczy, ale przede wszystkim rodzajem troski o zmianę w zauważalnych przez innych niedomaganiach czy błędach w osiąganiu celu. Z tego względu trwanie we wspólnocie Kościoła jest patrzeniem na Boga razem z innymi członkami mistycznego ciała, którzy mogą dostrzegać to, czego nie widzą inni. Patrzenie we wspólnocie jest patrzeniem z pozostałymi braćmi w wierze, ale również z Duchem Prawdy, o którym Jezus powiedział: On was wszystkiego nauczy i przypomni wam wszystko, co wam przekazałem. I warto jeszcze w tym miejscu, już na sam koniec, wyrazić za papieżem Franciszkiem takie finalizujące życzenie, aby Pan dał nam łaskę otwartego serca. Serca otwartego na głos Ducha, które potrafi odróżnić to, co nie powinno się już zmieniać, ponieważ jest fundamentem, od tego, co musi się zmienić, aby można było przyjąć nowość Ducha Świętego. Dziękuję.